Jata, jata. Mikrofon D J-a Krawata, lata.
Siemka wszystkim, z tej strony Patryk z grupy After Party.
Cześć, tu Ewa Farna.
Siemanko, z tej strony Remi z duetu Calvin and Remi.
Cześć.
Tutaj Andrzej
i Kamila.
Pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Emi, z tej strony D J Krone.
Cześć, z tej strony Andrzej, formacja Weksel.
Cześć, mówi Marcin Miller, zespół Boys, pozdrawiam serdecznie.
Z tej strony Ewa Basta.
Mówi Radek, zespół Weekend. Bardzo gorąco pozdrawiam słuchaczy Radia Emi. Trzymajcie się ciepło, pa, pa.
Siema kochani, z tej strony Krawat, Piotr Domiński. Zapraszam wszystkich na Krawat Show, tylko i wyłącznie w Radiu Emi.
Z tej strony D J Krawat, Piotr Domiński. Zapraszam Was na mega ekskluzywne video właśnie tutaj z gwiazdą naszą of Tonight, z sobotą, właśnie z Michałem, którego bardzo serdecznie pozdrawiamy, z Scyzoryki, Żółwiki, Szacuny. To wszystko będzie tutaj zaraz, oj, będzie się działo, będzie kanabis, whisky, ananas, no i będziemy to wszystko kręcić, także będzie bardzo hip-hopowo, hip hop, także wbijajcie tu na imprezkę, także będzie dużo, dużo wywiadów z Wami, coś to co lubicie. Zapraszam bardzo serdecznie, oglądajcie, lajkujcie, szerujcie Radio Emi, telewizja Radio Emi, no i lajkujcie też mnie Krawata. Zapraszamy na mega hip-hopowe wydarzenie w Birmingham, sobota, in the mix, buja, bim bam.
Miłość, pieprzoną miłość, za bardzo wiem, kurwa, ty pieprzony żiro. Że w końcu syndrom i jak stąd uciec, serce mi wyrwą, a te chwile zatrucie. Być może smutek, zbytnio narzeka. Chuj miałeś pecha, dziś z siebie beka. Szkoda mi się.
Siema kochani, witamy wszystkich tutaj w Polish Millennium House w Birmingham. Naszym gościem jest właśnie w programie Krawat Show Sobota. Mogę żółwiora przednić? Siema.
Cześć.
No i właśnie mogę tak powiedzieć, najbardziej oryginalny raper polski w tym momencie.
Przez skromność nie przeczę.
Czy jesteś, Michał Sobota, zmęczony w tym turem dwa tysiące piętnaście, ponieważ byłeś w Londynie, Peterborough, Leeds, no i teraz Birmingham. Każde miasto tak po sto pięćdziesiąt mil, można by powiedzieć. No i czy to ogólnie przeszkadza ci, czy jesteś normalnie wyluzowany, jak to tam wygląda, przyzwyczajony do...
Więc tak, no na pewno jestem bardzo zmęczony, co chyba widać zresztą po mojej twarzy. Jestem bardzo stęskniony również, to są takie, wiesz, jedyne mankamenty całego tego e, zawodu artysty. No ale w najcięższych chwilach zawsze przypominam sobie, jak było w stoczni po prostu i wszystko mi przechodzi, jest zajebiście.
Się zabawić, przeżyć chciałbym zrobić, porzucić, zostawić, na chuj nienawiść, zwierzęta miłość, złość nienawiść, tak to zawsze się kłóciło. Co to za miłość, bez namiętności, wchodzę w ciebie tak jak
Słuchaj, chciałem się zapytać, byłeś może wcześniej w U K? Wiem, że na pewno tak, a jakie są twoje wspomnienia?
Tak, byłem już wcześniej, a jeszcze nie byliśmy tacy popularni i było różnie tam po prostu. Raz były fajne frekwencje, raz było kutafoniaście, ale zawsze dobrze się tu czuję i dziękuję za zaproszenie.
Chciałem się zapytać, jak cię ludzie przyjmują ogólnie na koncertach tutaj w U K? Powiedz, zadowolony jesteś?
No tak, no jeżeli już ktoś tu jest, no to nie jest z przypadku, jest gościem lub dziewczyną, którzy przyszli stricte na sobotę. No i co, dużo miłości, dużo samych dobroci. Jestem zadowolony, dziękuję.
Wiesz, że dobrze ale czasem nie kontroluję się, szatan kusi mnie, wychodzi po mnie, potrzebuję się w nocy i we dnie, a wspomnienia me dziś doceniam, nic nie zmieniam.
Czy dużo, czy dużo grasz ogólnie w tym, w tym momencie koncertów, ogólnie jeździsz, bo na przykład po całym świecie? Tu, yy,
Wiesz, po całym świecie to trudno powiedzieć, no nie, no jestem teraz w Anglii, miałem tu aż pięć koncertów. Mm. W zeszłym roku udało mi się, wiesz, być w Nowym Jorku i w Chicago. E, I wiesz, na razie to jest tyle z tego świata. E, no ale chętnie wyjeżdżamy, tych koncertów jest ciągle coraz więcej. A wiesz, co weekend gramy praktycznie, jak nie jeden, to do, do trzech koncertów w tygodniu właściwie, no.
Czy znajdujesz czas na rodzinę, ponieważ dużo jeździsz na pewno, no i masz małego synka tak jak ja, yy, no i chciałem się zapytać, jak to wiążesz, czy żona zadowolona, czy może...
Moja dziewczyna, e, więc e, no na pewno nie, bo akurat z dziewczyną to się mijamy, ona pracuje w Berlinie, więc kiedy ja jestem w Szczecinie, ona jest w Berlinie i przy, widzimy się gdzieś dzień do dwóch w tygodniu, czasami do trzech. No, znajduję czas dla dziecka, bo to jest normalne i kocham go i, i jesteśmy razem, bardzo dużo przebywamy ze sobą, więc tam gdzieś, wiesz, na trzy godziny gdzieś z rana go oddaję do babci albo po prostu do przedszkola i wiesz, idę na trening, to jest jedyny czas, kiedy nie jesteśmy razem. Później do wieczora jesteśmy razem. No i lubimy swoje towarzystwo, że tak powiem, i dużo spędzamy czasu, także spokojnie.
A,
No te wyjazdy są takie, że wiesz, tęskni się za dzieckiem, no ale wiesz, jest taka praca, no.
a jak się synek nazywa?
Michał.
Michał, tak samo.
Mhm. No tak samo, ale ja tam, ja twierdzę, że to nie jest po mnie, tylko ja jestem fanem Michała Wołodyjowskiego i to jakby od niego.
Junior.
I ty kochanie, skocz to ziewanie, dzwoń do koleżanek, odfryzurowanie, pięć mili super, tak robi panie, rekisy na dupę, na dupę, wszystkich tu zdobywa, Bo mam tu grupę, co ma rapa klimat. Nic nie ukrywam.
Mam nadzieję, że wybaczysz takie pytanko ogólnie, czy tobie w dobie dwudziestego pierwszego wieku udaje się przeżyć ogólnie z hip-hopu, jak to jest, kiedy ci wszyscy ludzie te M P trójki kopiują sobie, zrzucają, czy powiedz, zajmujesz się jakimś zajęciem, czy sto procent poświęcasz się hip-hopowi, czy masz jakąś inną pracę?
Wiesz co, no już e, od jakiegoś czasu utrzymuję się tylko z muzyki, nie byłem w stanie już łączyć pracy i muzyki razem. E, tych wyjazdów jest, jak mówię, coraz więcej i e, godzin w studiu również i wiesz, jakby pierwsze tam trzy, cztery, pięć lat, nie pamiętam ile to już trwało. E, wiesz, byłem w stanie to godzić i wiesz, pracować do godziny siedemnastej, osiemnastej, siedzieć w studiu do którejś w nocy, potem znowu na dziewiątą. Jakoś czułem się świeższy i, i trochę młodszy może. No teraz wiesz, z racji tego, że jest dziecko, no to w ogóle nie ma o tym mowy, bo e, kurwa, no po prostu bym w ogóle nie widywał swojego syna i, i swojej rodziny. Więc e, jakby nie jestem w stanie tego łączyć już i dlatego już jest samej muzyki. No jest raz lepiej, raz gorzej, wiesz, no ma niewielu, że tak powiem, artystów w branży żyje ze sprzedaży swojej muzyki. No wszystko się opiera na koncertach, no nie? No, a jak się zamulisz i, i nie wydasz muzyki z kolei, która generalnie nie sprzedaje się nie wiadomo jak i nie generuje tych prawdziwych zarobków, no to nie jeździsz na koncerty, więc tak czy siak, wiesz, musisz zapierdalać po prostu, bo jak nie wydasz płyty, to wydają kto inny i on będzie zapierdalał za ciebie na te koncerty. Co roku wychodzi, kurwa, mnóstwo albumów, e, pojawia się na rynku co chwilę jakiś nowy artysta, który, kurwa, okazuje się, że, kurwa, ma jakiś nie wiadomo co i, i wiesz, i nagle e, kurwa połowa ludzi, którzy by przyszli dla ciebie na koncert, już jest u niego na koncercie, więc po prostu, wiesz, no trzeba zapierdalać.
By oni pomyślności się bali, by nigdy go nam nie odebrali. Bo mi karton pali kurwa tu.
Ostatnio śledzę twojego face'a właśnie, wrzuciłeś z podróży właśnie w Albanii zdjęcie z Popkiem, którego pozdrawiam bardzo serdecznie, też jestem jego wielkim fanem.
Pozdro Popek, pozdro.
Pozdro ziomuś, pozdro Popciu. No i sam chciałem się zapytać, czy w związku z tym będzie pachnieć to może jakąś produkcją u ciebie na płycie u niego, czy jakiś mixtape'em?
Wiesz co, nie, nie wiem, no na pewno, na pewno jakiś kawałek jeszcze ze sobą zrobimy, może nie jeden nawet. W tej chwili byliśmy go po prostu odwiedzić przy okazji pobytu w okolicach Albanii. I wiesz, i, i tam akurat miał mi się dograć, nie mi, tylko na naszego wspólnego kawałka, na taki projekt Matea, E, no i wiesz, no i, no i tak się nagrywał nam tam przy okazji. No Mateo tam został na dłużej, wiem, że zrobili tych kawałków jeszcze więcej.
Chciałem się zapytać, czy dużo hejtów ogólnie masz? Dlaczego się pytam? Ponieważ e, ostatnio rzuciłeś takie e, ogólnie fotkę e, z mieciem i zaraz tam się zakurzyło, tam się w ogóle, że to, że tamto i czy ogólnie... E...
Słuchaj, no te hejty nawet do mnie nie zdążą, wiesz, dolecieć, żeby mogły po mnie spłynąć, więc szczam na to. Eee, wiesz, no kurwa, przy powiedzmy, że no nie wiem, jeżeli jest tam nawet sto niepochlebnych i chujowych jakichś opinii i, i komentarzy, no to umówmy się, że jest to sto niepochlebnych opinii na kurwa dziesięć tysięcy lajków, no to umówmy się, to kurwa nic, tak?
Dokładnie, ja ci powiem, że mam taką ogólnie wylepkę i ogólnie z, tak jak rozmawiałem z Czesławem Mozilem, którego bardzo y, y, oczywiście y, pozdrawiam, mówił, że hejty mają y, największą władzę w internecie, no ale dzięki nim też się to kręci, bo oni udostępniają wszystko tego. Tak.
Znaczy wiesz co, no ci co hejtują, to nic nie udostępniają, no oni po prostu ci tam bluzgają, no ale wiesz, no kurwa, no jak jesteś na świeczniku, no to siłą rzeczy musi kurwa jakiś ktoś chcieć wrzucić w ciebie kurwa błotem, no nie, no nie ma po prostu tak, że wszyscy cię kochają, bo nie da rady tego zrobić, a poza tym byłoby to bez sensu, no bo wiesz, no musi być kurwa jakaś lawina nienawiści trochę.
Weźmie cię w obroty, jakby ścigał wroty. Czasem parę złotych, czasem kilka giry. Lecz już nie masz poczuć, bo nie masz siły. Marzenia blisko były, prawie się ziściły, ale rzeczy się zdarzyły, bity poparzyły, prawdę obnażyły. Wiesz, to się zdarza, los nie tylko wynagradza, kiedy się naraża.
Więcej ludziom i tak się to wszystko podoba i dla tych chwil się żyje i o to wszystko chodzi. Tak samo ja też mam, także bardzo zajebiście cię rozumiem, szacun, szacun, żółwik, żółwik. No i chciałem się zapytać, czy byłaby taka możliwość, ponieważ jestem twoim wielkim fanem i lubię każde twoje kawałki i mam ich pełno w mojej furze, czy kiedyś byłaby możliwość, zaprosiłbyś mnie na teledysk może, jakbym do ciebie wbił?
A to ja teraz ja mam pytanie, a masz kurwa moje kawałki w furze na oryginalnych cedeczkach czy pościągane?
Na razie mam pościągane.
No to jak będziesz miał na oryginalnych cedeczkach, to się zastanów.
To dobra, na następny koncert wbijam i uzupełnię wszystkie na fulla i zgłoszę się do ciebie po autografy.
Gitara.
Wtedy po, poglądamy. Dobra, super, spoko. Chciałem się zapytać właśnie, Sobota, czy może miałbyś ochotę kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam wszystkich ludzi kochających polski hip-hop, kochających w, w ogóle muzykę. Że serdecznie was pozdrawiam. Pokój. Do zobaczenia na koncertach.
Saluto Essa. Szacun, dzięki bardzo. Żółwiczek. Dzięki bardzo.
Zbieraj się, gdzieś piękny śmieci, to nas zawsze. Tak właśnie czasem chcemy żyć.
Jesteśmy?
Jesteśmy z Walsall, West Bromu i innych podobnych.
Jak, jak twoja ksywa? Na jakiej wjeżdżasz? Szerszeń? Szerszeń i tutaj koleżka dobry? Majster. No i Słoniu, Szajker, Krawat, tutaj powiedzcie, tutaj specjalnie dla Sobusia przyjechaliście, nie?
No jak? Essa!
Będzie grubo, będzie grubo?
Już jest grubo.
Już będzie. Jest dobra pogoda, nie?
Jest dobra atmosfera, dobre chmury.
Siema, kochani, jestem tutaj z dobrą ekipą, siema.
Cześć, Michał jestem.
Siema Piotrek, siema.
Siema Daniel.
Jak tam, słuchaj, jak się nazywasz?
Ola.
Ola, słuchaj, wszystkie Ole to dobre dziewczyny. Jak tam się w ogóle nastawienie przed baletami tutaj?
W porządku.
Nie, nie często się zdarza, so, kurwa, sobota w niedzielę. Zapraszamy.
Hello guys, Turtle with my man. Hello, it's Herbie in the house.
Yo, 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 what's going on?
Yeah, we just in Polish Millennium House, you know. And you know who's playing tonight?
Uh, yeah, of course, it's um, Sobota. Yeah.
In the mix.
In the mix, obviously. But I came to support my uh, my friend, my friend Kuba.
Kuba, yeah.
Yeah. So there we go. We're here right now.
You know some Polish languages already?
Oh yeah, tak, tak, tak. You know, just a little bit dziękuję, you know. For the ladies, masz piękne oczy, masz piękna dupcie, you know, all that stuff, mate. <laughs>
Kochani, dziękujemy Wam, że byliście tutaj z nami na koncercie właśnie Sobusia Soboty Michała Sobolowskiego. Naprawdę, naprawdę pokaz wielkiej, wielkiej muzyki. Dziękujemy właśnie organizatorom, dziękujemy Sobocie, wielki szacun. Naprawdę dziękujemy za zaproszenie. Mam nadzieję, że więcej, więcej, więcej tego będzie się działo właśnie w Anglii. No i będziecie nas zapraszać na mega czadowe takie imprezy. Pozdrawiam też Michała, bo Michał do nas wrócił właśnie. No i robi nam takie właśnie piękne właśnie filmiki. Dlatego tutaj też ukłon, saluto Michał. Także ukłon też w stosunku do Was. Udostępniajcie, lajkujcie, szerujcie, hejtujcie. No i zapraszajcie nas na takie właśnie imprezki jak w Birmingham. Dziękujemy jeszcze raz organizatorom. Pozdro Wojtuś, rób takie imprezy, a wy wbijajcie tutaj na cannabis, whisky, ananas, wszędzie H I P A P w sercu moim. Super.
O mnie być się zdarzyło, przy tobie na głos wykrzycz, jebać miłość!
Supportowe, no ale gwiazda of tonight. Trzymaj to się! Szacun, szacun. <laughs> Ej, chcecie może ulotkę?
<laughs>
<laughs> Szacun, szacun.
Dobra, dawaj jeszcze raz szybko.
Dobra, zajebiście.